Witajcie motocykliści, miłośnicy jednośladów. Sławomir Sieradzki, Moto-Gniezno przed Wami. Dzisiaj będę prezentował kolejny sprzęt, ale zanim zaprezentuję kolejny sprzęt, zaprezentuję też chwilę tutaj siebie, szczególnie dla tych osób, które pierwszy raz będą mnie oglądać. Więc może tą przyłbicę motocyklową zdejmę. Poczekajcie, sobie ją odłożę. I ta krótka relacja dzisiaj będzie między innymi tym wprowadzeniem do tego świata mojego fir-, mo-, świata mo-, mojej firmy Moto-Gniezno, a mianowicie motoryzacji i w związku z czym czegoś, co przede wszystkim ja robię z pasją, z angaż-, zaangażowaniem, z sercem, które w to wkładam, umysł i pracę tych rąk, po to, żeby te sprzęty naprawdę wyjeżdżały stąd dopieszczone na tip-top, żeby klienci byli zadowoleni tak jak do tej pory i cieszyli się w spełnianiu swoich marzeń, pokonywaniu kilometrów tymi pięknymi sprzętami, które dla siebie kupują. A ja mam tą przyjemność ogromną Wam dostarczać, dopieścić je, przygotować, zrobić po prostu tak, żeby sprzęty wyjeżdżały naprawdę w świetnej kondycji, w świetnym stanie, bo w różnym oczywiście do mnie przyjeżdżają i zawsze mniej lub więcej coś trzeba przy nich zrobić. I może teraz przejdę do prezentacji dzisiejszego modelu, dzisiejszego kolejnego modelu w mojej sztandarowej ofercie, głównie Hondy Forzy sto dwadzieścia pięć w mojej firmie, ale nie tylko, bo maksymalnej pojemności, jakie są produkowane na tym świecie skutery też są w mojej ofercie, jak między innymi miałem Gilera G P osiemset, najszybszy skuter świata, jaki jest produkowany, a wiele innych modeli też są dostępne. Tym razem B M W C sześćset pięćdziesiąt G T z dwa tysiące osiemnastego roku. No, potężny skuter o wspaniałych osiągach, wyposażeniu, no, komfortowy, mnóstwo miejsca dla każdego wzrostu. No, rewelacyjny skuter naprawdę, jeździ się poezja. To już jest piąty, który mam w sprzedaży u siebie i każdym jednym rejestrowałem, jeździłem, dopóki klient się nie pojawił, ponieważ po prostu no, jest fenomenalny sprzęt. Dźwięk, osiągi, komfort jazdy, no po prostu jest rewelacja. Eee, może to też teraz tak, siedemnaście tysięcy dwieście trzy kilometry ma w tej chwili, ja już zrobiłem dwa tysiące kilometrów nim, bo miał piętnaście tysięcy jak przyjechał. Eee, sprzęt przyjechał uszkodzony, eee, bodajże, jeśli dobrze pamiętam, chyba z lewej strony, ale mam zdjęcia też jak wyglądał. Eee, także jest wszystko porobione, był malowany właściwie cały. Eee, co jeszcze? Eee, reflektor nowy założony, nowy stelaż też z przodu i Tak naprawdę yy, sprzęt, sprzęt jest zrobiony na tip-top, jest wyszykowany, wszystko dopieszczone. I co jeszcze? Z takich rzeczy, co tu jeszcze było porobione, no to opony nowe są założone Pirelli. Diablo Rosso, jeśli nie, Michelina, przepraszam, Michelina Pilot Sport. Także opony są nówki, klocki, tarcze, takie rzeczy tu w ogóle nie ma o czym jakby dyskutować. Tylna opona. Sprzęt jest zarejestrowany, oczywiście ubezpieczony, ubezpieczony. I co? Jest to, jest to najbogatsza wersja, jaka wychodzi. Także ma podgrzewane manetki, podgrzewane siedzenie przód, tył, regulowaną szybę na wysokość, oczywiście sprawna. Zresztą u mnie nie ma czegoś takiego, że coś działa, nie działa. A B S, kontrola trakcji, tak samo wszystko sprawne, światła LEDowe do jazdy dziennej, jak również system odprowadzania po zmierzchu, czyli też oświetla drogę po, po wy-, wyłączeniu zapłonu. Co jeszcze? Czujniki ciśnienia kół, rozbudowany komputer, czyli różne wskazania komputera pokazuje, jak również system S V A, czyli kontrola martwego pola przy zmianie pasa ruchu. Co jeszcze istotnego, kluczowego tutaj przy nim? No chyba już nagadałem się, wszystko powiedziałem, co chciałem. O, tu jest właśnie włącznik tylnej kanapy podgrzewania. I no to sprzęt oczywiście jak przyjechał był prosty, jeżdżący, jeżeli chodzi o konstrukcyjnie. Yy, pokażę, jak wygląda też w środku. Spokojnie dwa kaski się mieszczą, jest schowek też podświetlany, więc mamy naprawdę tutaj dużo miejsca, czy na bagaże, czy na cokolwiek, żeby zabrać. O tak, proszę, się tu kask mój mieści i tu wtedy wchodzi drugi w to miejsce. Również można oczywiście doposażyć o kufer centralny, więc wtedy wiadomo, że nam powierzchnia rośnie załadunkowa. Mam też historię serwisową wydrukowaną z serwisu B M W Smorawińska. No i teraz co, może jeszcze go odpalę. Systemy się oczywiście świecą, bo bym musiał ruszyć, kawałek się przejechać, żeby wszystko szczytało, ale oczywiście jest sprawne. Także no jak słychać, to jest potężne brzmienie jednostki dwucylindrowej, sześćset pięćdziesiąt pojemności. Naprawdę dużo mocy, dużo frajdy, także super sprzęt, naprawdę polecam. Jest to wersja już po liftingu, także zapraszam wszystkich serdecznie do Moto-Gniezno. Pozdrawiam, Sławomir Sieradzki.